Cześć widzowie. Nie, ja nie zachorowałem, ja faktycznie mam ochotę pograć w TF-a dzisiaj.
My appreciation, amigo.
Wiecie, czemu mam ochotę pograć w TF-a? <clears throat> Z jakiegoś powodu przez ostatnie jakieś 2 tygodnie w moich proponowanych filmach na YouTubie pojawiają się te filmiki. Poznajcie Pyro, poznajcie Heavy'ego i tak dalej. Obejrzałem sobie wszystkie znowu, po raz chyba 30 już w moim życiu. I mam ochotę pograć sobie w TF-a, więc podziękujcie algorytmowi YouTube'a. Dołączyłem na brygadę. Jest teoretycznie niedziela, ale jest mało osób.
Doctor! Well, this was a disappointment. I appreciate your
Współpraca drużynowa. W końcu to jest drużynowa forteca, druga część. A chyba zmienię serwer, bo dosłownie tutaj się nic nie dzieje. Ja nie wiem, czemu na brygadzie nikogo nie ma.
What did they expect?
Co tu się odwala? O kurde, łeł, Daliggowski. Dobra, ja jeszcze się nie skończyłem. Nadal ludzie mnie w TF-ie rozpoznają. Jeszcze jest okej. To, że ostatnio gram cały czas w Armę, nie zniszczyło jeszcze mojego kanału. O.
After you.
Mam plan.
Put dispenser here. Put dispenser here. Put dispenser here. Put dispenser.
Co tu się odwala? Wow.
Put dispenser here.
Nice. Zobaczymy, co się na Orange'u dzieje. <laughs> Chyba przez to, że jak oglądałem sobie ostatnio ten Meet the Team, wszystkie filmiki, to ten Spy'a mi się bardzo spodobał. Chyba Meet the Spy jest mój ulubiony. Pomimo tego, że ja nienawidzę klasy Spy'a, podoba mi się jego postać.
Twoja stara.
Ligma Balls. Co tu się dzieje? I am the troll. I am the spy. Mam kryty. A no tak, mam kryty, bo mam przecież... <clears throat> Jestem na serwerze 100% crits, pewnie dlatego mam kryty. Czekaj, jestem snajperem. Zaczekaj, jak się przebrać? Dosłownie zapomniałem kontrolek. Jestem snajper. I am the sniper from Team Fortress 2. Snajperstwo spoko fuka.
Snajperstwo spoko fucha.
Praca na dworze.
Sentry just.
Nie, nie znam swojego tekstu nawet. <laughs> I am the sniper.
Lepajr. Niezauważony, niesłyszalny, niewidzialny. Jestem najlepszy. Gdzie to prowadzi? O! O, o kurde! What the hell?
Alert! The control point is being captured.
Da się... Crouch jumpem nie da się wskoczyć. To jest na takiej idealnej wysokości, że crouch jumpem nie możesz wskoczyć, bo dosłownie brakuje ci chyba piksela. How did you kill me with a shotgun? I have a crease. I want crits too. Jesteś człowieku na serwerze 100% crits. I don't have. A, jest jakiś inny polski serwer, czy dosłownie tylko brygada graczy została? Jest Uncletopia Warszawa. Jest PL Minigun 100% crits. No tak, bo przecież dwa serwery polskie 100% crits to za mało. Nie, trzy, bo brygada ma przecież dwa. Nie wiem, dosłownie tylko polskie są 100% crits. Ja oszaleję zaraz. Ja po prostu chcę sobie pograć z Polaczkami i nie mogę. <laughs> Bo wszędzie są tylko brygada Orange Crits. Kurde, Tufort. Mnie to wkurza, że polskie community tylko i wyłącznie gra tego zasranego Orange'a i Tuforta i mają alergię na inne mapy, naprawdę. Jest tyle map w tej grze, jest tyle, nie dość, że jest tyle map ogólnie w Vanilla TF2, jest tyle map workshopowych. Ale nie, polskie community wybrało dwie najgorsze mapy, <laughs> na których można grać. Czemu ja uważam, że Tufort jest najgorszą mapą? Ja już to nieraz mówiłem, nie będę wracał do tego tematu. Ja chyba nagram kiedyś taki 5-godzinny filmik, gdzie tłumaczę i wyjaśniam, dlaczego Tufort jest obiektywnie najgorszą mapą w Team Fortress 2. Tak samo Orange, ale Orange to akurat trochę inaczej to wygląda, bo jest dużo wariantów Orange'a. Akurat ten na brygadzie nie należy do najgorszych, ale też na pewno nie należy do najlepszych wariantów Orange'a. I też to jest bardzo dziwne, że oni tam nie mają rotacji na przykład różnych wariantów mapy Orange. Naprawdę mnie to zastanawia, od lat mnie to zastanawia. Jest dosłownie tyle zarąbistych Orange'y i oni grają cały czas na tym samym, ja nie wiem dlaczego. A na Tuforcie mają różne te swoje warianty, nie? Mają tam dodane jakieś palmy na środku mapy, jakaś lampa, która przeczy prawom fizyki i tak dalej. Czemu z Orange'em nie zrobią tego samego? Czemu nie zagrają wariantu Orange'a, gdzie jest na przykład, nie wiem, inny klimat, na przykład bardziej dżunglowy na przykład, albo coś takiego? To nadal będzie Orange, ale chociaż będzie inaczej wyglądał. Będę grał Demomanem tak, jak Valve chciał. Postawię sobie sticky trapa i będę nim tutaj baitował ludzi. No nie, nie weszli w zasięg. Zabiłem Gunmaster 41. Spieg! Mamy jakiegoś heavy'ego tutaj, bez żadnych czapek, bez niczego. Gość zainstalował tą grę 5 sekund temu i on idzie w drugą stronę i jakiś inny pyro do niego dołączył. No nie wytrzymię. Ale ja się nie dziwię, dla takiego nowego gracza ja też bym się zastanawiał, gdzie ja mam iść. Sorry, ja też bym się zastanawiał, gdzie ja mam iść.
To jak wychodzisz z respa z tego, dosłownie nie ma żadnych strzałek mówiących, gdzie masz iść. Jako nowy gracz, który dopiero co zainstalował tą grę, ja bym nie wiedział, gdzie mam iść. Jedyna strzałka jest tam. Ale jak tak wychodzisz, to możesz jej nie zauważyć. Moja mapa jest lepsza. Właśnie, niech jakiś polski serwer powstanie z moją mapą 24/7. Jak powstanie taki serwer, to ja dosłownie, ja nie żartuję, jak powstanie taki serwer, który ma moją mapę 24/7, to ja wejdę w Hammer Editora i zrobię rework mojej mapy, przynajmniej środkowej części, bo ten mid z tą wieżą jest strasznie niedokończony. Ja go zrobiłem na szybko, bo nie miałem pomysłu. Ale dosłownie obiecuję, że ja to zrobię. Nie zapomniałem, jaka ta gra jest po prostu fajna, nawet jak po prostu gram sobie for fun dla beki. Ja teraz co chwilę, jak ten filmik nagrywam, po prostu siedzę cicho i zaczynam wczuwać się w mecz. Coś ze mną nie tak jest. <laughs> Dobra, zagrajmy może sobie ładunek i może porobimy coś śmiesznego. Wiem, co porobimy. Idę na Upwarda i będę zrzucał ludzi. Jako pyro. Plan jest taki. Zrzucam ludzi z tęczomiota. Jak mi się nie uda, spierdzielam jetpackiem. Jak mi się to nie uda, próbuję walić wroga z plaskacza. To jest plan. Jeszcze jestem po stronie ready, mecz się dopiero zaczął idealnie. Lecimy. Wylatujesz! Wylatujesz! Ja wylatuję, ja stąd spadam, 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 stąd spadam. Jolo! Na razie! <laughs> Łopa! Gość mi naprawdę wylądował na głowie i mnie zabił. Niebieska drużyna za dobrze gra, ja nawet nie mogę tam podejść, żeby zacząć ich zrzucać z mapy. Ja nawet ludzi zrzucić nie potrafię, no nie wytrzymam. Zabiję kogoś, chyba medyka nawet, dobrze. Nie dolecę, no <laughs> kurwa, bym wszystkich zabił. Dobra, nie pykło. Let's try again. Próbuję się gdzieś skampić. Gdzieś tutaj na przykład. Jak ktoś tutaj podejdzie, tego po prostu psz, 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 i go nie ma, nie? No dobra, nie spodziewałem się, że ktoś mi na głowę zeskoczy, dobra. Gruby nie żyje! Gruby nie żyje? Utknąłem. Let's try again. On nie żyje.
Ja żyję. Ale w zaświatach. Wylatujesz! Wylatujesz, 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 proszę, wylatujesz. Jest, dziękuję, lecę z tobą. <laughs> Czemu ja nie robię achievementów teraz? Dosłownie chyba jest achievement, żeby zrzucać ludzi. Boże, jaki jestem głupi. Dobra, obiecuję wam, że jutro będzie odcinek z achievementów. Dobra, okej, obiecuję wam. Jak nie będzie tego filmiku, to pozwalam na odsubskrybowanie tego kanału i hejtowanie mnie na każdej platformie. Ale jak faktycznie wrzucę, to musicie mnie kochać do końca życia. Oho, o Jezus, ale on mnie przywali. Z liścia chcesz? Co się dzieje na tym czacie? You're sexy and I know it. Bomboklat. Wylatujesz! <laughs> Frajer! O. <laughs> Ofiara. Wygrałem. To dzięki mnie. Te 9 killi były kluczowe. Okej, nagrałem się. Dzięki za oglądanie. Jutro będzie odcinek z achievementów.